Głównym celem procedury restrukturyzacyjnej jest utrzymanie przedsiębiorstwa w ruchu, utrzymanie miejsc pracy. Wszystkim nam na tym zależy, szczególnie w dobie kryzysu, kiedy to wiele dotychczas dobrze funkcjonujących przedsiębiorców niestety popadło w poważne problemy w zakresie płynności, w zakresie utrzymania miejsc pracy. Państwo powinno wspierać takie działania, oczywiście z udziałem wszystkich wierzycieli. Stąd też niezwykle cenną jest ta inicjatywa, że to Skarb Państwa rezygnuje z uprzywilejowania swoich wierzytelności w postępowaniach upadłościowych. One będą zrównane tak jak wierzytelności innych przedsiębiorców. To jest naprawdę ogromnie ważna zmiana, która będzie wspierać zawieranie układów z udziałem przedsiębiorców, którzy będą rezygnować, mam na myśli wierzycieli, w tym także banki, rezygnować z części swoich należności, rozkładać ich spłatę na dogodne raty, co pozwoli przetrwać ten najtrudniejszy czas kryzysu.
Tyle w wymiarze społecznym, a czego środowisko bankowe oczekuje po nowej regulacji?
Przedsiębiorcy to najważniejsi klienci dla banków. Dla nas jest niezwykle ważne, aby kondycja polskich przedsiębiorców była jak najlepsza, aby te przedsiębiorstwa miały zapewnioną płynność, aby były wypłacalne, aby miały jasne perspektywy rozwoju i trwania, bo tylko wówczas możemy liczyć na to, że kredytowanie będzie również płynne, że tutaj nie dojdzie do jakichkolwiek zatrzymań w zakresie akcji kredytowej. Wszystkim nam powinno na tym zależeć. To jest także nasz interes, nas bankowców.